To zdjęcie od lat nie dawało mi spokoju. Widywałem je niejednokrotnie. Czasem z krótkim opisem. Młody Donald Tusk, Christian i Christiane, małżeństwo zwerbowane przez Stasi, a obok nich enerdowski agent zwany pieszczotliwie Henkiem. Dziś 11 listopada, dzień, w którym myślimy o kikucie niepodległości. No bo przecież coraz więcej prawa jest pisane w Brukseli, a i polski interes jest pojmowany przez pryzmat całej Europy bądź konkretnego sąsiada. To dobry czas, aby przyjrzeć się temu zapomnianemu epizodowi. Historii, która nie tylko mówi o przeszłości PRL, ale także o elitach trzeciej RP. <laughs> Więc zapraszam. Witam Was, ja zacznę prosto z mostu. Czy może być coś na rzeczy?
Może coś być. Czy jest? Nie wiem, ja nie lekarz.
O ile relacje z Ruserem możemy tłumaczyć naiwnością młodego opozycjonisty, może i oportunizmem, chęcią nawiązania zagranicznych kontaktów. Chociaż z poważnym zastrzeżeniem. Późniejsze kontakty utrzymywane u zarania trzeciej RP trudno już tak łagodnie tłumaczyć. Ale ten wątek zostawiamy na deser, no bo przecież wy tutaj przyszliście dla pana Henka, <laughs> przepraszam, Hermana. Otwórzmy więc niemieckie teczki. Bundesbauauftragte für die Stasi-Unterlagen, Analysen und Dokumente, tom 46. I zobaczmy, co u źródła pisano o Henryku. Oczywiście w wielkim skrócie. Detlef Ruser, hydroakustyk z Uniwersytetu w Rostocku, zarejestrowany przez Stasi już w 1971 roku. Wykorzystując znajomość języka i rodzinne kontakty, przyjeżdżał do Gdańska służbowo, a od 1981 roku pod przykrywką studiów na Politechnice Gdańskiej realizował zadania wywiadowcze wobec środowiska Solidarności. Przez kilka lat, według moich obliczeń przez całą swoją misję w Polsce, przez kilka lat bywa częstym gościem w domu Donalda i Małgorzaty.
Ale powiedzmy, wiele razy bywał w domu Donalda i Małgorzaty Tusków. To była taka dosyć bliska znajomość, prawda?
Tak, no do tego stopnia, że no nie będę tych rzeczy powtarzał na antenie, ale TW Henryk relacjonował nie tylko sprawy polityczne, ale też takie prywatne, najbardziej intymne z życia właśnie Donalda Tuska.
O tych wizytach na bieżąco informuje swojego oficera prowadzącego. Na tym sławnym zdjęciu widzimy okres, w którym Henryk przejmuje opiekę nad Donaldem Tuskiem z rąk enerdowskiego małżeństwa, zwanych jako Christian i Christiane. I to właśnie Ewa Górska, pseudonim Christiane, związana z gdańskim środowiskiem samorządności, czyli niezależne wydawnictwo Gdańskiej Solidarności, wspomina, że to właśnie ona przedstawiła Rusera młodemu Tuskowi.
I to właśnie od tego czasu, oczywiście stopniowo, kontakty z Gdańskiem Ruser zaczął utrzymywać samodzielnie. Czy młody Donald Tusk mu ufał? Do pewnego stopnia na pewno, o czym może świadczyć częstotliwość spotkań oraz ton zapisków Henryka. W dokumentach pojawiają się regularne wizyty, rozmowy, przekazywanie informacji, a taki rytm zwykle nie bierze się z przypadku. W jednej z rozmów Tusk komentuje postawę Wojciecha Jaruzelskiego. Brzmi to jak szczera polityczna diagnoza. Materiał cenny dla kogoś, kto buduje obraz nastrojów wśród opozycji. Mamy też epizod z nielegalnym radiem Solidarność. Henryk odnotowuje, że Tusk słuchał przy nim audycji. Co więcej, podkreśla bardzo dobrą jakość nagrania. To drobny, acz wymowny szczegół. Pokazuje, że wymiana informacji schodziła również na poziom praktyki, a nie tylko ogólnych opinii. Co więcej, do pewnego stopnia Tusk wprowadzał Henryka w środowisko gdańskiej opozycji. Z notatek wynika, że otwierał mu drzwi i polecał kontakty. Pomagał w publikacji tekstu sygnowanego pseudonimem Hans Schmidt, List zza Odry. W tym tekście autor z NRD przekonywał, że polska opozycja nie powinna popierać zjednoczenia Niemiec. No i to już nie jest tylko towarzyska przysługa, ale działanie z potencjalnym skutkiem politycznym. Są też fragmenty o zdradzaniu technik konspiracyjnych. Henryk zapisuje, że Tusk świadomie stawia na regale 3-4 pisma, tak aby SB od razu je znalazło i zaniechało dalszych przeszukiwań. To pokazuje co najmniej wysoki stopień zaufania. Chłop dzieli się konkretami odnośnie zabezpieczania własnych materiałów. No i wreszcie sprawa taśm, rozmów z Günterem Grassem. Tajne nagrania w końcu trafiają do Henryka, który je zgrywa i przekazuje dalej. Oficer ocenia ich jakość jako bardzo dobrą. Nerdowskiego sympatyka ruchów niezależnych nagle interesuje, co ma do powiedzenia Günter Grass. <laughs> Żaden się nie spodziewał. Ale żeby nam to nie umknęło, to jest twardy ślad na poziomie materiału, a już nie tylko rozmów. Suma tych epizodów pokazuje, że zaufanie istniało. Może i ograniczone, może i podyktowane ostrożnością epoki, ale wystarczające, aby Henryk miał dostęp do opinii, środowiska, materiałów i metod. Chociaż Ewa Górska po czasie mówiła, że za bardzo w niuanse go nie wprowadzano. Co trzeba zaznaczyć, Tusk sam w sobie nie był dla nich celem pierwszego rzędu. To jasno wynika z notatki pułkownika Stanisława Stępnia, zastępcy dyrektora Biura Studiów MSW, jednostki specjalizującej się w rozpracowywaniu opozycji politycznej.
To właśnie Stępień we wrześniu 1986 przesłał stronie NRD-owskiej ocenę informacji pochodzących od Henryka. Pisał, że Ruser ma dostęp do ludzi i spraw interesujących nas operacyjnie. Szczególnie do kanałów kontaktowych z Zachodem oraz do nielegalnych punktów poligraficznych. Tusk nie był więc głównym obiektem, ale punktem dojścia. Kimś, przez kogo można było namierzyć zaplecze opozycji, jej techniczne i organizacyjne struktury. I to właśnie dlatego, z pewnym wyjątkiem, unikał aresztowania. Dla służby był bardziej przydatny na wolności, <laughs> gdzie nieświadomie mógł prowadzić tropem kolejnych adresów, kolejnych kontaktów. Ale tak na poważnie, czy Heniu zwerbował Donalda? Mówiąc wprost, czy Tusk to TW Oskar? Nie, Stasi nie mogło kogoś zwerbować i nazwać TW, ponieważ ten skrót należał do słownika SB. W strukturach NRD używano własnych oznaczeń IM lub IMB, czyli Inofficiel Mitarbeiter, nieoficjalny współpracownik. Ale przede wszystkim w aktach Służby Bezpieczeństwa nie ma teczki TW Oskar. Nie ma wpisu do ewidencji, nie ma zobowiązania do współpracy, nie ma pokwitowań, raportów, nic, co mogłoby świadczyć o zarejestrowaniu takiego agenta. Wszystkie wzmianki o Oskarze pochodzą z dokumentów Stasi, gdzie funkcjonował jako IM Oskar. I co najważniejsze, IPN-owi udało się ustalić dane Oskarka.
TW Oskar. Czasami mówi się o tym, że to może być właśnie w kontekście Donalda Tuska. Pan nie dotarł, rozumiem, do takich żadnych poszlak, do żadnych dokumentów, archiwów, że to jest po prostu jakaś taka teza, która się pojawia, przewija w publicystyce, w przestrzeni publicznej.
Tak, no ale traktuję tego rodzaju mocne tezy wrzucane gdzieś do internetu, tak samo jak chociażby funkcjonujące również w sieci tezy, jakoby Jarosław Kaczyński miał być tajnym współpracownikiem SB o pseudonimie Balbina. Mnie udało się odnaleźć akta tajnego współpracownika Stasi o pseudonimie Oskar i to był Horst Liebermann, to był obywatel NRD, który w latach 70. studiował w Polsce na UMCS w Lublinie, ożenił się również z Polką i Współpracując właśnie jako ów Oskar ze Stasi, jeszcze na początku lat 80. dostarczał pewnych informacji na temat Solidarności, chociażby w 1981 roku uczestniczył w spotkaniu z Jackiem Kuroniem, spotkaniu ogólnie otwartym dla publiczności. Nie odegrał jakiejś istotnej roli według mojej wiedzy.
Jedyna teczka, w której pojawia się nazwisko Tuska, to SOS Prymus. Sprawa operacyjnego sprawdzania prowadzona przez Służbę Bezpieczeństwa, w której figurował jako osobnik rozpracowywany. Z dokumentów wynikało też, że informacje o środowisku, w którym się obracał, SBC otrzymywała m.in. od Hermana.
Oficerowie Stasi próbowali zainteresować bezpiekę PRL materiałami od TW Henryka. To oficerowie SB w pewnym momencie te informacje przyjmowali z lekceważeniem. Tak jakby chcieli pokazać, że Stasi nie powinna za bardzo się wtrącać w ten ich obszar pracy.
Może i lekceważono, może i traktowano jak konkurencję, ale przepływ informacji był, no i notatka z września 86, kiedy to dane Hermana były uznane jako cenne. Jest dostęp do interesujących opozycjonistów. Na samym początku tego materiału stwierdziłem, że byłbym skłonny zrzucić zachowanie młodego Tuska na karby naiwności bądź oportunizmu, jednak z pewnym wyjątkiem. Chodzi o list zza Odry. Źródła wskazują na czerwiec 84. Tekst pod pseudonimem Hans Schmidt przekonywał, by nie popierać zjednoczenia Niemiec. <laughs> Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jesteście młodym opozycjonistą walczącym z komuną. W wasze środowisko wkrada się niemiecki entuzjasta o ruchów niezależnych, <laughs> tak to nazwijmy. I nagle wyskakuje z tekstem, żeby nie popierać zjednoczenia Niemiec. Czyli co? Czyli wolna Polska miałaby graniczyć z ZSRR, Czechosłowacją i NRD.
No i teraz pytaj, rozum odleciany, czy co jest?
Tego momentu nie da się wytłumaczyć zwykłą naiwnością. I Tusk jakby coś zrozumiał. Miał kilkukrotnie nie pojawić się na umówionym spotkaniu. Jednak znajomość trwała jeszcze ponad 2 lata, do końca 86, prawdopodobnie do końca misji Hermana. W tym czasie Tusk nawet prosił Henryka o przekazanie informacji do Danii.
Co rodzi pytanie, czy nie mieliśmy do czynienia ze spaleniem zagranicznego kontaktu. Podsumowując, nie ma dowodów na to, że Donald Tusk został zwerbowany. Jest za to obraz młodego działacza, który musiał sprawiać wrażenie łatwowiernego i podatnego na grę kontaktami. Każdy oficer służb musiał to wychwycić, a tę wiedzę o człowieku, o jego zachowaniach, słabościach można było wykorzystać już po transformacji. Bliski, wieloletni współpracownik Donalda Tuska twierdzi, że mieli otrzymać od niemieckiej CDU pożyczkę w wysokości 1 000 000 marek. W książce pojawia się obraz przenoszenia gotówki w poszarpanych reklamówkach oraz biura na wysokich piętrach warszawskiego Marriotta, gdzie pojawiał się raz w tygodniu. Tak dla przypomnienia, ten lokal był powiązany z firmą Batax. Źródła urzędowe, a także opracowania oparte o dane z IPN wiążą firmę Batax z operacjami finansowymi wywiadu wojskowego PRL. Wskazywane są kryptonimy akredytywa i portfolio. Relacje z Grzegorzem Żemkiem, próba uzyskania dla Bataxu kredytu na 32 miliony dolarów oraz przelew miliona dolarów przez pośrednika na konto Batax w wątku kasyna Marriott. To elementy większej układanki z udziałem sieci firm i central handlu zagranicznego, które były zapleczem finansowym służb. I ta ekipa mówi do ciebie: słuchaj Donek, wierzymy w twój projekt polityczny. Damy ci lokal na biuro. Gdzie konkretnie w Marriotcie było to wasze biuro? No, wysoko. Nie pamiętam, które to było piętro, ale pamiętam piękną panoramę Warszawy z okien tego biura. Oczywiście, panie Donku, jeszcze środki na papier i tonery do drukarki. Ja go poznałem przez Donalda. Kubiak to był inny świat, miał gigantyczne pieniądze. Transfer tych pieniędzy polegał na tym, że dostarczał stosy banknotów w jakichś poszarpanych reklamówkach. Sceny jak z filmu. Typowy polityczny startup, prawda? Ale tak na poważnie, dlaczego akurat ta formacja mogła się cieszyć tak potężnym wsparciem? Czy raport Henryka stargetował Tuska jako odpowiednią osobę? Naiwnego patriotę, który nie będzie zadawał wielu pytań. Tego się chyba już nie dowiemy, ale te przebłyski naiwności widzimy do dziś. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realne wsparcie jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.